Siemaneczko, lecimy sobie z następną analizą rynku krypto. Oczywiście pamiętajcie, że ja kompletnie na niczym się nie znam, jestem kompletnym amatorem w krypto, jestem od wczoraj, także wszystko, co tutaj powiem, nie traktujcie jako poradę inwestycyjną. Zapraszam Was również na moją grupę telegramową, na której Wam wrzucam mapy likwidacji, dane on-chain, poziomy przelewarowania i moje przemyślenia z rynku. I na Fear and Greed Index mamy 45 punktów, czyli troszeczkę tutaj nam opadł ten indeks, czyli jesteśmy bliżej strachu na ten moment. Na danych on-chain bardzo ciekawa sytuacja, czyli mamy bardzo ogromny wpływ stablecoinów na derywatywy. Ja Wam o tym pisałem na Twitterze, dlatego Was też zapraszam na Twittera mojego. Wrzucam właśnie Wam takie ciekawostki, żeby nie zaśmiecać grupy, także jeśli chcecie dołączyć, to serdecznie Was na tego Twittera zapraszam. No i właśnie wczoraj była informacja, że Tether dodrukował miliard dolarów. No i ten właściciel tego Tethera powiedział, że to jest po prostu ten dodruk jest spowodowany tym na jakieś tam przyszłe potrzeby, tak? Czyli to nie jest, że w tym momencie potrzebują tego dodruku, tych Tetherów, tylko na przyszłe potrzeby. Ale to jest bardzo ciekawe, bo właśnie po tym dodruku bardzo dużo tych stablecoinów właśnie nam tutaj wpłynęło na giełdy spot, znaczy nie giełdy spot, tylko na derywatywy, czyli na obstawianie na dźwigni. I to jest bardzo ciekawa sytuacja, czyli dodrukowali te tethery i od razu przelali na Binance na właśnie derywatywy, a wiemy, że derywatywy to właśnie jest obstawianie, czyli będzie tutaj jakiś duży ruch na Bitcoinie, na rynku krypto, bo widzimy, że to jest naprawdę bardzo duży wpływ tych stablecoinów na derywatywy, więc ktoś tu będzie chciał obstawić jakąś bardzo dużą pozycję. I może sobie zobaczmy, no może na 4-godzinówkę, jak mniej więcej kiedyś wyglądała właśnie sytuacja z takimi dużymi wpływami na derywatywy. No i widzimy, że na przykład tutaj ten wpływ też był dosyć duży, taki naraz, czyli taki jakby jeden gracz, który właśnie dużo tych stablecoinów tutaj wrzucił. I widzimy, że po tym wpływie ta cena tutaj Bitcoina nam zanurkowała. Następny duży wpływ, znów cena zanurkowała i to już było to właśnie ten prawie, to było chyba 20 tysięcy, tak? Dotknęliśmy 20 tysięcy. Później znów ogromny wpływ stablecoinów i znów mieliśmy spadek właśnie do 15,5 tysiąca. No i później był ogromny właśnie też wpływ stablecoinów i wtedy zaczęła się ta akumulacja bitcoina na 15,5 tysiąca i dostaliśmy wzrost na 31. No i widzimy, że właśnie każdy taki duży wzrost stablecoinów na derywatywy spowodował nam bardzo duży wzrost bądź też bardzo duży spadek. Także jest to w tym momencie bardzo ciekawa sytuacja właśnie, bo cały czas no, Jest tak jakby nieciekawa sytuacja na Bitcoinie, z tego względu, że nie jesteśmy w zbyt dobrym miejscu, nie dostaliśmy jakiegoś potężnego odbicia, także można tutaj to jakoś rozegrać w tym momencie. No i przejdźmy sobie do map likwidacji. Na mapach likwidacji widzimy cały czas dużo shortów tutaj do okolic 27 300 nawet, także tak wygląda ten moment mapa likwidacji. I dzisiaj też jest bardzo ciekawa sytuacja, bo dzisiaj mamy ogłoszenie obecnej inflacji, aktualnej inflacji o 14:30 i widzimy, że prognoza jest tu naprawdę bardzo niska, czyli tutaj spodziewają się bardzo dużego spadku tej inflacji, także może rynek być po prostu tutaj w tym momencie bardzo rozgrzany, właśnie z tego momentu będzie bardzo pozytywny, więc no, będzie to bardzo fajna sytuacja do tego, żeby później to zgasić, tą euforię na rynku. No i jutro jeszcze będą stopy procentowe, no i widzimy, że stopy procentowe prognozują, że nie będzie już podnoszenia stóp procentowych, więc to też może podgrzać rynek i będzie bardzo pozytywnie na rynku, co zazwyczaj później jest gaszone właśnie przez rynek, czyli im większa euforia, tym większe gaszenie, także jeśli mamy bardzo pozytywne informacje, to prędzej czy później one zostaną zgaszone, no bo wiemy, że rynek najlepiej rośnie w strachu, czyli jak dochodzą tego shorty, niepewność, to wtedy rynek właśnie zazwyczaj rośnie. Tak widzimy to na przykład w tym momencie na S&P, czyli na indeksach amerykańskich. Widzimy, że no, ten indeks cały czas rośnie właśnie w tym momencie, gdy jesteśmy w strachu, czyli te stopy cały czas były podnoszone. No i ten rynek cały czas rośnie. No i teraz zobaczymy, co się stanie, jeśli właśnie te stopy się zatrzymają, bądź jeszcze <clears throat> jest taka możliwość, że za miesiąc mogą obniżyć i wtedy się okaże tak naprawdę, znaczy no nie, no to tak, za miesiąc, tak, za miesiąc czy za 2 miesiące, aha, za 2 miesiące, czy za 2 miesiące będzie następna informacja na temat stóp procentowych, no i wtedy się właśnie okaże, czy obniżą, a jak obniżą, no to znów będzie na pewno jakaś euforia na rynku, którą zapewne zgaszą. No i przejdźmy sobie do fundingu. Na fundingu widzimy, że bardzo dużo tutaj było wcześniej shortów na fundingu, czy było widać, że większość shortuje, ale teraz widzimy, że zbliżamy się do poziomu neutralnego. No i jeśli tutaj ten Bitcoin nam właśnie wybije na fali tej euforii, tego, co się będzie działo w Stanach Zjednoczonych, możliwe właśnie, że tutaj dobijemy do poziomu neutralnego, bądź będziemy właśnie tutaj przegrzani, więc warto to obserwować. No i przejdźmy sobie na Bitcoina. Na Bitcoinie jesteśmy w bardzo ciekawym teraz momencie, na takim mniejszym interwale, czyli godzinowym. Widzimy, że tutaj jest bardzo ważny poziom 26 150. Widzimy, że Raz tutaj dobiliśmy, drugi, trzeci, czwarty, nie potrafimy przez niego przebić i bardzo ciekawa sytuacja jest z tego względu, że mamy tutaj lukę do wypełniania na CME Gap, czyli mamy tutaj na CME, czyli na kontraktach terminowych, czyli w Stanach. No i widzimy, że ta cena jest tu bardzo blisko tego, więc tutaj już czwarty raz, tak, czwarty raz dotykamy tutaj tej linii. No i możliwe, że przed 14:30 bądź właśnie po 14:30 dostaniemy jakiś duży tutaj wzrost właśnie do domknięcia luki. Możliwe, że dobijemy nawet tutaj do 26 600. No i wiemy, jak to się kończy zazwyczaj właśnie na takiej fali euforii, jaka będzie, czyli jeśli właśnie ta inflacja faktycznie tak mocno spadnie, a jutro dostaniemy, znaczy nie dostaniemy właśnie podwyżek stóp procentowych, tylko się zatrzymamy w miejscu, no to może być to właśnie fajne miejsce do dołączenia się na shorty i wybicie 25 tysięcy na Bitcoinie, no bo widzimy od długiego czasu, że dostaliśmy właśnie spadek do strefy zakupowej, do linii tego trójkąta zniżkującego, ale cały czas nie dostaliśmy jakiegoś potężnego odbicia, które mogłoby tu nam sugerować, że ta strefa jest na tyle mocna, że tego Bitcoina nam tu wywinduje powyżej 31 tysięcy. Widzimy, że cały czas tutaj bardzo, bardzo mozolnie tutaj te wzrosty idą. Wręcz tutaj można powiedzieć, że Bitcoin się zatrzymał i za każdym tym tutaj spadkiem, tutaj był ten ogromny spadek, tutaj tak samo był ten ogromny spadek, było multum longów zlikwidowanych powyżej 200 milionów dolarów, więc to jest naprawdę na taki rynek, który się praktycznie zatrzymał, jest to ogrom longów, które właśnie zostały zlikwidowane, także można się spodziewać, że poniżej właśnie 25 tysięcy jest też multum longów, z tego względu, że te 25 tysięcy to jest taka psychologiczna bariera, nie tylko psychologiczna, bo jest tutaj też dosyć poważne wsparcie, po którym jeśli przebijemy te 25 tysięcy, no może być nieciekawie na Bitcoinie. Także jest to dosyć ciekawe miejsce, no taki duży ruch, można powiedzieć, no i zobaczymy, co się wydarzy właśnie na Bitcoinie, kto obstawił w dobrą stronę i kto po prostu obstawił tym dużym kapitałem w którą stronę, tak? Czyli możemy sobie tutaj teraz po prostu dojść do wniosku, w którą stronę tutaj ten ktoś obstawił i możemy się albo podłączyć pod jego wzrost, raczej pod jego pozycję, bądź <laughs> zostać wykoszony właśnie przez ten ogrom stablecoinów, który został wpompowany na derywatywy.